Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Audiomagic. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Teufelu Boomster, czyli jednym z większych głośników typu boombox. Jeżeli jesteście nim zainteresowani, to oczywiście zapraszam do oglądania tego materiału. Teufel Boomster jest to naprawdę ciekawie wyglądający głośnik Bluetooth, który także jest naprawdę dużej wielkości, ale jednocześnie nie aż tak duży jak chociażby wiele kolumn, które ludzie przynoszą na wszelakiego rodzaju imprezy, a mimo to jest w stanie z nimi walczyć właśnie ze swoimi technologiami. Ale na początek trzeba wspomnieć, że także to nie jest tylko i wyłącznie głośnik Bluetooth, to także jest radio i posiada on funkcję D A B plus F M, no i oczywiście długą antenę, którą możecie wyciągnąć z tyłu, dlatego też jeżeli chociażby nie posiadacie telefonu, bądź też nie posiadacie pakietu internetowego, żeby odpalić sobie, e, właśnie muzykę z telefonu poprzez Bluetooth, to możecie po prostu odpalić radio i mieć także swoje ulubione kawałki właśnie w taki sposób. Co na pewno się wyróżnia w przypadku Teufela Boomstera, to jest to, że jeżeli mówimy o głośnikach Bluetooth typu boombox, to one zazwyczaj mają taki specyficzny wygląd. I jeżeli sobie przypomnimy właśnie takiego J B L-a, to są to bardzo takie młodzieżowe stylistyki i to nie każdemu może się podobać oczywiście. Jeżeli ktoś chciałby zakupić sobie właśnie taki głośnik, ale jednocześnie nie wyglądać, jakby myślał, że jest trzydzieści lat młodszy, to w tym przypadku ma bardzo małe pole do popisu i bardzo dobrze, że właśnie coś takiego jak Teufel Boomster istnieje, ponieważ jest to wygląd taki minimalistyczny i nie rzuca się on kompletnie w oczy, po prostu ma on wygląd całkiem spoko. Jeżeli sobie spojrzymy na przód tego głośnika, kiedy go włączymy, to możemy zobaczyć, że mamy ekran za naszym grillem, co prezentuje się naprawdę fajnie, ponieważ kiedy głośnik jest wyłączony, to po prostu nie widać, że coś tam w ogóle jest i prezentuje się on wtedy też naprawdę minimalistycznie. Możemy go w ten sposób umieścić w jednym miejscu, żeby sobie tylko tak leżał i kiedy będzie wyłączony, to po prostu tylko wygląda, a kiedy jest włączony, to od razu widzimy, że jest włączony, ponieważ mamy chociażby duży napis B T, kiedy korzystamy z Bluetooth. Jeżeli chodzi o samą budowę, to też nie jest tak, że jest to bardzo delikatny głośnik, ponieważ chociażby mamy tutaj normę I P X pięć. Dlatego jeżeli by się Wam zdarzyło przez przypadek go lekko oblać wodą, to możecie być wtedy pewni, że nic się temu głośnikowi nie stanie. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, która także może się Wam w tym przypadku przydać, to ten głośnik oczywiście także może być bardzo dużym powerbankiem. Ma z tyłu wyjście U S B, dzięki któremu właśnie możemy podłączyć nasz telefon, jeżeli się rozładował. Mamy także wyjście A U X, dzięki któremu możemy podłączyć do głośnika urządzenie, które nie posiada właśnie funkcjonalności Bluetooth. A skoro już o baterii wspomnieliśmy, to trzeba powiedzieć, że głośnik jest w stanie grać nawet przez osiemnaście godzin, dzięki czemu jeżeli macie nawet dłuższą imprezę, która może jeszcze spokojnie się przedłużyć do następnego dnia, to ten głośnik Wam w zupełności wystarczy do tego typu przedsięwzięcia. Jeżeli chodzi o samą technologię Bluetooth, to mamy tutaj Bluetooth pięć kropka zero z kodekiem A P T X, który jakością jest podobny do płyty C D, dlatego też jeżeli jesteście fanami streamingu, posiadacie Apple Music, bądź YouTube Music, bądź też Spotify, to wiecie, że osiągniecie najwyższą możliwą jakość, jaką tylko właśnie te usługi streamingowe są w stanie Wam zapewnić. Dodatkowo, jeżeli chodzi o Bluetooth, mamy także parowanie True Wireless Stereo, czyli jeżeli posiadamy dwa głośniki Boomster, to możemy je sparować ze sobą do jednego urządzenia, dzięki czemu jeden będzie działał jako lewy kanał, a drugi jako prawy kanał, dzięki czemu możemy sobie zrobić prawdziwe stereo z dwóch Boomsterów. No i na koniec akustyka i samo brzmienie. Jeżeli potrzebujecie głośnika Bluetooth, który będzie bardzo imprezowy i będzie bardzo mocno grał basem, to jest to przede wszystkim głośnik dla Was, ponieważ dla mnie, nawet jeżeli udało mi się mocno zbić wartościami do ujemnych wartości praktycznie Boomstera, to nawet na minus pięć tego basu było nadal sporo. Można go zredukować całkowicie, dzięki czemu ten głośnik jest też bardzo uniwersalny, ale jeżeli Wam zależy właśnie na tym, żeby głośnik był bardzo mocno basowy, tak właśnie od początku, bez jakichkolwiek konfiguracji, to w stu procentach ten głośnik jest warty polecenia, ponieważ jest w nim basu naprawdę dużo, jest to bas bardzo precyzyjny, nie jest taki kartonowy, jest on mocny, jest jakościowy i przede wszystkim harmonijnie wpasowuje się w obraz dźwiękowy. A to wszystko dzięki temu, że posiadamy nową akustykę. Jest to zamknięty system stereo dwa kropka jeden z technologią Dynamore i posiadamy tutaj dwa przetworniki wysoko- i średniotonowe, a także jeden przetwornik typu subwoofer, który celuje w dół, dzięki czemu właśnie dostajemy bardzo potężny i szczegółowy dźwięk hi-fi, który jednocześnie też nie sprawia, że ten bas kompletnie zakrywa wokale. Są to dwie odseparowane rzeczy, co jest jak najbardziej ważne i jak najbardziej dobre. I jeżeli chodzi o Boomstera, to tyle. Jeżeli Was zainteresował i chcielibyście go sprawdzić, bądź też zakupić, możecie to zrobić w sklepie Audiomagic na Złotej siedemdziesiąt w Warszawie. Tymczasem ja się z Wami żegnam, widzimy się przy okazji kolejnych materiałów na kanale Audiomagic. Trzymajcie się i na razie.